Z tej pozycji ręka wchodzi od środka. To jest ta ręka, która, którą łapaliśmy do udegerami, tak? Ude gatame teraz będzie. Ręka ta, która łapała przy udegerami rękę, czyli lewa do, lewa do prawej, prawa do lewej. Przełapuję rękę od środka na łokieć. Oplatam rękę, układam ją tuż za łokciem w taką łódeczkę, a drugą od góry ją przykrywam i naprostowuję łokieć, tak? To wszystko jest naprostowane. Ja sobie go, gdzie prostuję go. Z samego początku muszę obciążyć tą rękę i muszę ją troszeczkę wyprostować, bo jeśli ona jest zgięta w tej walce, tak, prostując nogę. I przełapuję rękę. Hop, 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 hop. Zwróćcie uwagę właśnie na to, że tą rękę trzeba wyprostować. Tak? Z tej pozycji spycham nogę przeciwną, to kładę na pasku, wysuwam tyłek i mam hiza gatame. Hiza, czyli kolano, hiza gatame. Jeszcze raz. Hop. Spycham, wysuwam tyłek i mam dość mocną dźwignię. Ta sama sytuacja jest z każdej, z każdej pozycji, w której partner postawił rękę na ziemi i ona jest w miarę wyprostowana, dlatego że mogę wjechać pod spód, wyjeżdżając, przesuwając swój korpus, przesuwając swój tyłek. Hop. Nabrać rękę, docisnąć się do palca, do, do barku. Zwróćcie uwagę, że już jest wyprostowane, ja ją prostuję. Hop. Wysuwam się i mam tak samo mocną dźwignię. Tak? Może chciałem, żebyście zobaczyli pracę barków. Czyli z tej pozycji wjeżdżam pod spód i wyłapuję ten łokieć. Tu jest, czuję, że jest łokieć i tuż nad łokciem przełapuję sobie rękę i ją od razu prostuję. Od razu zobaczcie na dłoń, jak dłoń się będzie skręcała. Tak? Ja nie ciągnę do siebie, tylko ją naprostowuję, wyjeżdżając od razu tyłkiem. Hop. I mamy udegerami. Tak? Podstawowe ćwiczenia to jest na rozgrzewce. Hop, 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 hop. Podstawowe ćwiczenia. Później jedziemy już w całość, tak? Dzięki.